Znajdujemy się nad Małą Panwią, rzeka, która przepływa przez lokalną grupę działania Kraina Dinozaurów. Jesteśmy przed spływem kajakowym, który organizujemy corocznie i już teraz właściwie po raz szósty, a przystań nazywa się Dzika Chata. W tym roku mamy sześćdziesiąt osiem uczestników spływu, troszeczkę więcej, zaplanowaliśmy sześćdziesiąt, ale nie potrafiliśmy nikomu odmówić, bo mamy tyle chętnych, więc się, bardzo się cieszymy. Po prostu się nazywa w ogóle spotkanie integracyjno-promocyjne, bo chcemy promować yy, no właściwie działalność lokalnej grupy działania i spływ jest jednym elementem z tej całej naszego spotkania, bo po spłynięciu yy, jedziemy właściwie tutaj, płyniemy w tym roku yy, trasą Kolonowskie-Ozimek. Yy, Gdy spłyniemy, będzie podstawiony autobus i przyjedziemy tutaj z powrotem, gdzie, odby- gdzie odbędzie się spotkanie integracyjno-promocyjne, na którym właśnie będą różne pytania związane z lokalną grupą działania i celem właściwie, żeby się poznać po prostu, żeby ludzie mieli możliwość poznania się, bo mamy po prostu uczestników z siedmiu gmin, czyli z całego naszego obszaru lokalnej grupy działania.
Jednym z wielu zadań lokalnej grupy działania Kraina Dinozaurów jest promocja walorów przyrodniczych całego obszaru działania stowarzyszenia. Mała Panew, nazywana coraz częściej opolską Amazonką, to malownicza rzeka przecinająca swą wstęgą obszar L G D Kraina Dinozaurów. Spływy kajakowe opolską Amazonką cieszą się coraz większą popularnością. Rozwija się tutaj bardzo dobrze infrastruktura turystyczna, gospodarstwa agroturystyczne oraz firmy usługowe, które w swojej ofercie umieściły wynajem kajaków oraz organizację spotkań nad brzegiem rzeki.
Piersiowa, nie za szeroko, nie za wąsko i, ró- nie, nie, i, i też nie tak, żeby jedna noga, jedna ręka mocniej, druga krócej. Równo. I wiosłujemy raz prawą, raz lewą, raz prawą, raz lewą. Jeżeli nam kajak znosi na przykład teraz w lewą stronę, to korygujemy dwa razy. Jeżeli chcemy skręcić w prawą, lekko do tyłu i on skręca w prawą. Jeżeli w lewą, lekko do tyłu i on skręca w lewą. To jest najprostszy sposób.
Na skręt. Jeżeli się zdarzyłaby przeszkoda taka, gałęzie czy nad, nad głową, to absolutnie nie wychylajcie się w ten sposób. Maksymalnie tak się można schować do kajaka, właściwie wejść całą, przepłynąć pod przeszkodą, nie na boki. Bo jeżeli się dwie osoby na boki przewrócą, macie wywrotkę murowaną.
Super.
Do schowka to robimy to przed wejściem do wody, dobrze? Czyli kolejna osoba, wchodzimy, dwie pary, proszę. Halo, ruszamy.
Jakiś fajny kajak.
Fajny mamy. Fajni gości, fajny kajak.
Celem spotkań integracyjno-promocyjnych L G D Kraina Dinozaurów jest promocja walorów przyrodniczych, historycznych, kulturowych oraz możliwość zapoznania się z działalnością lokalnej grupy działania. Uczestnicy biorą udział w różnych konkursach, zabawach dotyczących znajomości regionu i jego atrakcji turystycznych. L G D Kraina Dinozaurów w ramach planu komunikacji z mieszkańcami obszaru L G D organizuje podróże studyjne, przeglądy twórczości ludowej, konferencje tematyczne, konkursy literackie, warsztaty geologiczne, szkolenia i doradztwa przed naborami wniosków o dofinansowanie z Unii Europejskiej w ramach LEADER.
Wyjąć. W jakich miejscowościach na terenie L G D Kraina Dinozaurów znajdują się drewniane kościoły? Wymień chociaż jeden.
Nie, nie, nie! To pani Marzena odpowiada. Pani Marzena dostanie
Nie można mówić Bierdzany.
A jak nie odpowiem?
A nie będzie nagrody.
No, ja skorzystam z podpowiedzi przyjaciół.
Tak.
Zakrzów Królewski.
Turawski. Bardzo dobrze. A jeszcze jeden. Pomóżcie.
Może będzie kiedyś
Jelca. Bardzo dobrze. I, i Dobrodzień. Dokładnie. Trzy, tak, trzy kościoły są na naszym terenie. Dobrze.
Łowca nagród.
Magdalena, ty jedną. Jedną wybierasz.
Tak, później Magdalena, chodź.
Otwierasz i czytasz.
Chodź, Chodź, będziemy...
Ewa, Ewa.
Jak nie znasz odpowiedzi, to dawaj swoje pytanie.
Olka, chodź bliżej.
Co oznacza skrót P R O W?
O, bardzo trudne pytanie. Prof.
Prof.
Skrót. Prof. No, no.
Program
Program wiejski. Program rozwoju obszarów wiejskich.
To są rodzice, tak?
Tak, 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 tak. Tylko
Program rozwoju obszarów miejskich.
Bardzo dobrze. Słyszeli Państwo wszyscy? Brawo, bo naprawdę trudne pytanie. Więc tu chodź.
Znowu, pięć największych atrakcji w L G D, ale to zaczniemy.
No, teraz masz pięć.
Znaczy była jedna, ale, ale już wyszła za mąż.
Zaczniemy. Krasiejowie, Jura Park, wiszący żeliwny most w Ozimku. E, najstarszy, no może też być tutaj ten, ten, ten spływ kajakowy na rzece Mała Panew. Na przykład te izby, izby, izby tradycji w poszczególnych miejscowościach, bo to ich jest bardzo dużo.
Dobrze. Tak, Izby tradycji.
Byliśmy w paru... O!
Nie zaglądać.
Nie będzie wiedział.
Nie podpowiadać.
Nie będzie wiedział.
Siedem gmin to w tamtym roku mieli.
Siedem gmin wchodzących w skład L G D.
To ja pomogę.
Zębowice, Zawadzkie, Ozimek. No.
Turawa.
Turawa,
Kolonowskie.
Kolonowskie.
Dobrodzień.
I Chrząstowice.
Dobrze, a kogo włodarza jakiegoś?
Macie jakiegoś tego?
Włodarza.
Papa. Jeszcze jednego? Labus.
Jan Labus, dobrze, z Ozimka.
O, w trybunie oni pisali.
Dobrze, pan sobie wybierze nagrody. Ja, ja myślę, że wszyscy bardzo fajnie odpowiedzieli. Wszystkim Państwa dziękuję bardzo, że Państwo po prostu wzięli udział. Myślę, że będziecie wspominać dobrze jako lokalna grupa działania. I zapraszamy serdecznie do, na, za rok, bo również będziemy organizować spływ kajakowy.
Kraina dinozaurów!
Walory Małej Panwi można poznać podczas spływu kajakiem na jednej z czterech tras. Krupski Młyn Zawadzkie, Zawadzkie Kolonowskie, Kolonowskie Ozimek i Ozimek Turawa. Bliższe informacje o organizacji spływów kajakowych oraz adresy kontaktowe z firmami zajmującymi się organizacją spływów i spotkań nad brzegiem Małej Panwi można uzyskać na stronie internetowej i w biurze lokalnej grupy działania Kraina Dinozaurów oraz pod numerem sześćset pięć zero pięćdziesiąt dwa siedem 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 sześćset pięć zero pięćdziesiąt dwa siedem siedem siedem. Serdecznie Państwa zapraszamy.